Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech pokój Pana będzie z wami wszystkimi. Dziś wyruszymy w niesamowitą podróż w czasie, aby odkryć wpływową prawdę, która zmieni sposób, w jaki postrzegacie 10 przykazań. Czy kiedykolwiek się zatrzymaliście myśleć o tym, jaki świat przed tymi świętymi prawami został dany Mojżeszowi? To, co odkryjesz w ciągu najbliższych kilku minut, wykracza daleko poza to, co sobie wyobrażasz, i mogę zagwarantować, twoja wiara nigdy nie będzie taka sama, gdy poznasz te objawienia. Zanim będziemy kontynuować, proszę o przerwę, kliknięcie przycisku Lubię to i aktywację dzwonka powiadamiającego. Dzięki temu możemy dotrzeć z tym potężnym przesłaniem do znacznie większej liczby osób. A jeśli nie subskrybujesz jeszcze kanału, jest to idealny moment, aby dołączyć do naszej rodziny w wierze. Dziś podzielę się z wami głęboką wiedzą, do której wielu biblistów rzadko się odwołuje. Zagłębmy się w okres w historii, który poprzedzał jeden z najbardziej decydujących momentów w historii ludzkości, przekazanie tablic prawa na górze Synaj. Przygotuj swoje serce, bo to przesłanie głęboko dotknie twoją duszę. Wyobraźcie sobie świat, w którym pojęcie dobra i zła było zupełnie inne od tego, co znamy dzisiaj. Okres, w którym ludzkość błąkała się bez jasnych boskich wskazówek, w którym każdy robił to, co uważał za słuszne w swoich własnych oczach. Taka była rzeczywistość przed erą 10 przykazań, czas, który pomaga nam zrozumieć ogromną miłość Boga, który ukazuje nam swoje święte prawa. Naszą podróż rozpoczniemy wkrótce po powodzi, kiedy ludzkość odradzała się i ponownie rozprzestrzeniała po całej ziemi. W tamtym czasie ludzie mieli jedynie podstawowe wskazówki, które Bóg dał Noemu i jego potomkom. Światem rządziły się głównie ustne tradycje i zwyczaje przekazywane z pokolenia na pokolenie. Ludzie mieli podstawowe pojęcie moralności, odziedziczone od Adama i Ewy, ale bez jasno określonego kodeksu moralnego. Aby zrozumieć wielkość tego objawienia, musimy cofnąć się jeszcze dalej i obserwować, jak zachowała się ludzkość. Po upadku w ogrodzie Eden obserwujemy postępujący upadek moralności. Do pierwszego morderstwa w historii doszło, gdy Kain zabił Abla, co pokazało, jak brak wyraźnych praw boskich pozwolił zwyciężyć najbardziej podstawowym instynktom ludzi. Okres pomiędzy potopem a wypełnieniem 10 przykazań naznaczony był przez ludzkość stale oddalającą się od Boga. Widzimy to wyraźnie w budowie wieży Babel, pomnika ludzkiej arogancji i buntu przeciwko Stwórcy.
Ludzie zaczęli tworzyć własnych bogów, ustanawiać własne rytuały i określać własną moralność. Był to czas wielkiego zamętu duchowego. W Piśmie Świętym znajdujemy kilka przykładów wpływu braku jasnego prawa Bożego na społeczeństwo z tego okresu. Zwróć uwagę, że Abraham, chociaż był człowiekiem wiary, w pewnych momentach postępował zgodnie ze swoimi własnymi kryteriami moralnymi, na przykład gdy kłamał, że Sara jest jego siostrą. To pokazuje nam, że nawet wielcy patriarchowie wiary potrzebowali bardziej konkretnego Bożego przewodnictwa. Niewolnictwo było powszechną i akceptowaną praktyką. Poligamię uważano za coś normalnego. Traktowanie kobiet i dzieci było dalekie od boskiego ideału. Ludzie składali ofiary z ludzi, w tym z dzieci, w przekonaniu, że sprawiają one przyjemność swoim bogom. Przemoc była powszechna, a sprawiedliwość często brała się w swoje ręce. Kiedy patrzymy na starożytny Egipt, w którym Izraelici żyli przez 430 lat, widzimy społeczeństwo niezwykle rozwinięte pod względem wiedzy i technologii, ale zepsute moralnie. Egipcjanie mieli setki bogów, a ich moralność opierała się na koncepcjach, które dziś wydają nam się absurdalne. Życie ludzkie, zwłaszcza niewolników, mało niewielką wartość. Istotne jest, abyśmy zrozumieli, że nawet w tym okresie pozornego chaosu moralnego Bóg nigdy nie opuścił swojego ludu bez jakiegoś przewodnictwa. Poprzez patriarchów stopniowo objawiał swoją wolę. Abraham, Izaak i Jakub otrzymali przewodnictwo Boże charakterystyczne dla ich czasów. Potrzebne było jednak coś bardziej wszechstronnego, kodeks moralny, który mógłby kierować nie tylko kilkoma rodzinami, ale całym narodem, a później całą ludzkością. Naród izraelski po wiekach niewoli w Egipcie wchłonął znaczną część egipskiej kultury i zwyczajów. Potrzebowali całkowitej reorientacji, nowego fundamentu moralnego i duchowego. 10 przykazań miało być nie tylko zbiorem zasad, ale objawieniem charakteru samego Boga. Kiedy obserwujemy praktyki religijne starożytnych ludzi, zdajemy sobie sprawę, jak odmienne było ich rozumienie boskości. Bogowie byli postrzegani jako istoty kapryśne, które należało zadowolić poprzez często okrutne rytuały. Idea jedynego, świętego, kochającego Boga, który ustala standardy moralne dla dobra swego ludu, była rewolucyjna. Brak boskich spisanych praw oznaczał, że każde plemię i każdy naród ustalały własne zasady. Generowało to ciągłe konflikty i głęboką niestabilność społeczną.
Ludzie żyli w stanie moralnej niepewności, gdzie to, co w jednym miejscu uważano za słuszne, w innym mogło być postrzegane jako złe. Pojęcie rodziny przed 10 przykazaniami bardzo różniło się od tego, co zamierzył Bóg. Małżeństwo nie miało tej świętości, jaką miało później. Władza ojcowska była absolutna, sięgająca punktu, w którym rodzice mogli sprzedać swoje dzieci w niewolę lub poświęcić je bogom. Szacunek do rodziców, który stał się jednym z przykazań, nie był praktyką powszechnie utrwaloną. W świecie biznesu rządziło prawo najsilniejszego. Przed kradzieżą i oszustwem nie istniała żadna inna ochrona niż użycie siły. Fałszywe zeznania były powszechne, ponieważ nie było jasnego zrozumienia znaczenia prawdy. Chciwość była postrzegana jako coś naturalnego, a nie grzech, z którym należy walczyć. To zdumiewające, jak społeczeństwo funkcjonowało bez kodeksu moralnego ustanowionego przez Boga. Bałwochwalstwo było tak powszechne, że wpływało na każdy aspekt życia. Każde miasto miało swoich bogów, każdy zawód miał swojego bóstwa opiekuńczego, a ludzie żyli w ciągłym strachu przed nie podobać się żadnej z tych wyimaginowanych istot. System sądowniczy, jeśli istniał, opierał się głównie na sile i władzy. Nie istniało pojęcie równości wobec prawa. Potężni mogli robić, co chcieli, podczas gdy biedni i słabi nie mieli dokąd się zwrócić. Sprawiedliwość była często arbitralna i opierała się na nastrojach władców. Praca była postrzegana zupełnie inaczej. Nie było ustalonego dnia odpoczynku takiego jak szabat. Ludzie pracowali nieprzerwanie, nie zatrzymując się na odnowę fizyczną i duchową. Niewolników traktowano jak własność, bez praw i godności. Pojęcie, że wszyscy ludzie zostali stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, nie zostało jeszcze jasno ustalone. Kult fałszywych bogów wiązał się z praktykami, które dziś budzą w nas przerażenie. Rytuały płodności obejmowały prostytucję w świątyniach. Aby uśmierzyć gniew bogów lub zapewnić dobre zbiory, składano ofiary z ludzi. Ludzie okaleczali własne ciała, aby okazać oddanie. Koncepcja Boga, który pragnie miłosierdzia, a nie ofiary, była całkowicie obca. Relacje międzyludzkie naznaczone były nieufnością i przemocą. Bez przykazania nie zabijaj morderstwo było postrzegane jako akceptowalny sposób rozwiązywania konfliktów. Zemsta była nie tylko dozwolona, ale wręcz oczekiwana. W wyniku starych sporów można było unicestwić całe rodziny. Seksualność była realizowana bez wyraźnych granic moralnych. Cudzołóstwo nie było postrzegane jako poważne przestępstwo, chyba że dotyczyło cudzej własności. Nie ceniono czystości seksualnej, a w niektórych kulturach powszechnie akceptowano praktyki, które obecnie uznajemy za perwersyjne, a nawet do nich zachęcano.
Pojęcie własności było dość prymitywne. Bez przykazania nie kradnij kradzież była postrzegana po prostu jako forma redystrybucji bogactwa. Najsilniejszy brał od najsłabszego to, czego chciał, i uważano to za normalne. Nie było żadnej realnej ochrony własności prywatnej, chyba że za pomocą siły zbrojnej. Fałszywe słowo było powszechnym narzędziem w stosunkach społecznych. Bez przykazania dotyczącego fałszywych zeznań kłamstwo było po prostu niezbędną umiejętnością społeczną. Ludzie nie mieli problemu ze składaniem fałszywych przysięg lub zniesławianiem innych dla osobistych korzyści. Szacunek dla życia ludzkiego był minimalny. Dzieciobójstwo było regularnie praktykowane, zwłaszcza w przypadku dzieci, które urodziły się niepełnosprawne lub były uważane za ciężar. Osoby starsze, gdy nie mogły już wnosić wkładu w życie społeczne, często były porzucane lub eliminowane. Edukacja dzieci skupiała się głównie na przetrwaniu i utrwaleniu zwyczajów plemiennych. Nie można było nauczać jednolitego systemu moralnego. Każda rodzina, każde plemię, każdy naród miał swoje tradycje, często ze sobą sprzeczne. Należy zauważyć, że nawet w tym okresie moralnej ciemności Bóg przygotowywał drogę do objawienia swego prawa. Poprzez Abrahama zaczął formować lud, który miał być zbiornikiem jego prawdy. Historia Józefa w Egipcie pokazuje, jak Bóg może posłużyć się osobą znającą jego zasady, aby błogosławić całe narody. Okres niewoli w Egipcie, choć niezwykle bolesny, ukształtował tożsamość narodu izraelskiego. Doświadczyli na własnym ciele konsekwencji świata bez boskiego prawa. Zobaczyli z bliska, jak to jest żyć pod rządami ludzi, którzy nie znali prawdziwego Boga. Przygotowanie Mojżesza miało fundamentalne znaczenie w tym procesie. Wychowany na dworze faraona, znał z pierwszej ręki złożoność ludzkich praw i ich ograniczenia. 40 lat spędzonych na pustyni przygotowało go do przyjęcia i przekazania prawa Bożego. Osobiście doświadczył przejścia z człowieka działającego na własnych zasadach w osobę całkowicie poddaną woli Bożej. Stan moralny świata przed 10 przykazaniami pomaga nam zrozumieć, dlaczego te prawa były tak rewolucyjne. Nie były to tylko arbitralne zasady, ale objawienie Bożego charakteru i przewodnik po prawdziwie ludzkim życiu. Każde przykazanie odnosiło się do konkretnego obszaru, w którym ludzkość odeszła od pierwotnego celu Stwórcy. Kiedy zastanawiamy się nad tym historycznym scenariuszem, zaczynamy rozumieć, dlaczego udzielenie 10 przykazań było tak niezwykłym wydarzeniem. Bóg nie tylko dawał prawa, ale objawiał nowy sposób życia, nowy sposób widzenia rzeczywistości.
Był początkiem rewolucji moralnej, która na zawsze zmieniła bieg historii ludzkości. Pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, było rewolucyjnym stwierdzeniem w politeistycznym świecie. Wyobraźcie sobie wpływ tego stwierdzenia w czasach, gdy ludzie wierzyli, że muszą udobruchać dziesiątki, a nawet setki różnych bogów. Idea jednego Boga, suwerena nad całym stworzeniem, miała charakter przemieniający. Drugie przykazanie, zabraniające bałwochwalstwa, atakowało bezpośrednio samo serce starożytnej religijności. W świecie, w którym każdy dom miał swoich bożków, gdzie ludzie nosili amulety i talizmany, zakaz wykonywania wizerunków był radykalny. Było to wezwanie do duchowego uwielbienia, wolnego od przesądów, które dominowały w tamtych czasach. Zakaz wzywania imienia Bożego na próżno ustanowił nowy standard czci i szacunku dla sakrum. Wcześniej imion bogów używano w czarach, przekleństwach i fałszywych przysięgach. Przykazanie to ustanowiło nowe rozumienie świętości imienia Bożego. Szabat, czyli cotygodniowy dzień odpoczynku, był zupełnie nową koncepcją. Żadna inna starożytna cywilizacja nie miała czegoś takiego. Było to mocne stwierdzenie na temat wartości człowieka, potwierdzające, że nawet niewolnicy mają prawo do odpoczynku. Było to także cotygodniowe przypomnienie, że prawdziwy Bóg odpoczął po stworzeniu. Nakaz czci ojca i matki stworzył nowy fundament struktury rodziny. W świecie, w którym osoby starsze były często pogardzane i porzucane, przykazanie to ustanowiło rewolucyjną wówczas zasadę międzypokoleniowego szacunku i troski. Nie zabijaj ustanowiło świętą wartość życia ludzkiego. W czasach, gdy morderstwo było powszechne i akceptowane i gdzie regularnie składano ofiary z ludzi, przykazanie to oznajmiało, że każde życie ludzkie jest cenne w oczach Boga. Zakaz cudzołóstwa ustanowił nowy standard relacji małżeńskich. W świecie, w którym niewierność była powszechna, a nawet stanowiła część niektórych rytuałów religijnych, przykazanie to ustanawiało świętość małżeństwa i znaczenie wierności. Nie kradnij uznało szacunek dla własności innych ludzi za boską zasadę. W społeczeństwie, w którym kradzież była akceptowalną formą wzbogacenia się, przykazanie to ustanowiło podstawę bardziej sprawiedliwego i uporządkowanego społeczeństwa. Zakaz składania fałszywych zeznań zrewolucjonizował stosunki społeczne. W świecie, w którym kłamstwo było powszechnym narzędziem przetrwania, to przykazanie ustanowiło prawdę jako podstawową wartość w relacjach międzyludzkich. Ostatnie przykazanie, nie pożądaj, wykraczało poza działania zewnętrzne i docierało do ludzkiego serca. Była to rewolucja w sposobie pojmowania moralności, pokazująca, że Boga interesują nie tylko nasze czyny, ale także nasze wewnętrzne motywacje. Fascynujące jest obserwowanie, jak każde z tych przykazań bezpośrednio atakowało powszechne i akceptowane praktyki w starożytności.
Nie były to tylko arbitralne zasady, ale całkowite przeformułowanie społeczeństwa ludzkiego w oparciu o boskie zasady. Wpływ 10 przykazań był tak głęboki, że nawet po tysiącach lat pozostają one podstawą moralności w dużej części świata. W społeczeństwach, które nigdy nie słyszały o Biblii, obowiązują prawa odzwierciedlające te podstawowe zasady. Przed przykazaniami pojęcie świętości łączono z rytuałami i ofiarami. Po nich świętość zaczęto rozumieć jako sposób życia, sposób odnoszenia się do Boga i innych. To robi wrażenie, gdy uświadomimy sobie, jak nadanie 10 przykazań wyznaczyło wyraźny podział w historii ludzkości. Przed nimi świat żył w swego rodzaju moralnej mgle, gdzie granice między dobrem a złem były mgliste i często wyznaczane przez władzę i siłę. Archeologia odkrywa fascynujące dowody na to, jak wyglądało życie przed przykazaniami. Wykopaliska w starożytnych pogańskich miastach odsłoniły świątynie, w których praktykowano niewyobrażalne rytuały. Znajdujemy dowody masowych ofiar z ludzi, zwłaszcza dzieci, czego później kategorycznie zabraniały przykazania. Historyczne zapisy dotyczące starożytnych ludzi ukazują nam społeczeństwa, w których okrucieństwo było nie tylko dozwolone, ale często celebrowane. Ściany egipskich świątyń do dziś widnieją wizerunki faraonów gloryfikujących siebie, masakrujących swoich wrogów. Życie ludzkie miało tak małą wartość, że powszechne było wyrzucanie niechcianych dzieci do śmieci lub pozostawianie ich na śmierć. Kontrast pomiędzy tym światem a tym, co Bóg ustanowił poprzez przykazania, nie może być większy. Każde przykazanie było jak światło przenikające różne obszary ciemności moralnej, w której żyła ludzkość. To było tak, jakby Bóg przeprojektowywał społeczeństwo ludzkie, ustanawiając nowe fundamenty w oparciu o swój charakter. Pomyśl o praktycznych implikacjach. Przed przykazaniami nie było ustalonego dnia odpoczynku. Niewolnicy pracowali tak długo, aż dosłownie umarli z wycieńczenia. Koncepcja cotygodniowego dnia przeznaczonego na odpoczynek i nabożeństwo była rewolucyjna. Było to mocne oświadczenie na temat godności człowieka i znaczenia godzenia pracy i odpoczynku. Zakaz bałwochwalstwa miał ogromne skutki gospodarcze. Całe miasta prosperowały dzięki produkcji i handlowi bożkami. Rzemieślnicy poświęcili swoje życie rzeźbieniu i ozdabianiu posągów bogów. Przykazanie przeciw bałwochwalstwu nie było jedynie kwestią religijną, ale całkowitą przebudową gospodarki i społeczeństwa. Szacunek dla rodziców był nowością w świecie, w którym osoby starsze często były postrzegane jako ciężar. W wielu starożytnych społeczeństwach powszechnym zjawiskiem było porzucanie starszych rodziców, gdy nie mogli już wnosić wkładu w rodzinę. Przykazanie czci ojca i matki ustanowiło nowy standard odpowiedzialności rodzinnej i szacunku dla starszych. Zakaz morderstwa ustanowił zasadę, która dziś wydaje się nam oczywista, ale wówczas była rewolucyjna.
W świecie, w którym brutalna siła decydowała o tym, kto przeżyje, a kto umarł, gdzie silni mogą bez konsekwencji eliminować słabszych, przykazanie to głosiło, że każde życie ludzkie ma świętą wartość. Cudzołóstwo było tak powszechne w starożytnych społeczeństwach, że stanowiło część wielu rytuałów religijnych. W pogańskich świątyniach znajdowały się święte prostytutki, a niewierność małżeńska była postrzegana jako coś normalnego. Przykazanie zakazujące cudzołóstwa ustanowiło nowy standard czystości seksualnej i wierności w małżeństwie. Zakaz kradzieży wykraczał poza zwykłą ochronę mienia. Była to wypowiedź o sprawiedliwości i szacunku dla pracy innych. W świecie, w którym potężni po prostu odbierali słabym to, czego chcieli, przykazanie to ustanowiło podstawę bardziej sprawiedliwego i godziwego społeczeństwa. Fałszywe zeznania były tak powszechną praktyką, że uznano je za niezbędną umiejętność społeczną. Kłamanie w celu uzyskania przewagi było postrzegane jako inteligencja, a nie błąd moralny. Przykazanie przeciwko fałszywym zeznaniom ustanowiło prawdę jako podstawową wartość w relacjach międzyludzkich. Zakaz chciwości był chyba najbardziej rewolucyjny ze wszystkich, ponieważ dotyczył wewnętrznego świata człowieka. W epoce, w której normą była nieokiełznana żądza i każdy starał się zaspokoić swoje pragnienia, nie zastanawiając się nad konsekwencjami, przykazanie to ustanowiło nowy standard zadowolenia i samokontroli. Teraz, moi umiłowani bracia, pogłębijmy jeszcze bardziej nasze zrozumienie tego, jak dokonała się ta przemiana. Moment przekazania przykazań nie był tylko wydarzeniem historycznym, był to przełom w dziejach ludzkości, moment, w którym Bóg sam ustanowił nowy standard życia dla swojego ludu. Przed przykazaniami pojęcie sprawiedliwości było ściśle powiązane z osobistą zemstą. Jeśli ktoś zabił członka twojej rodziny, twoim obowiązkiem było pomścić tę śmierć, co często skutkowało niekończącymi się cyklami przemocy. Nie było ustalonego systemu sądownictwa, nie było koncepcji sprawiedliwego procesu. Praktyki biznesowe przed przykazaniami opierały się wyłącznie na prawie najsilniejszego. Nie istniało pojęcie sprawiedliwych wag i miar. Sprzedawcy rutynowo oszukiwali swoich klientów, fałszując produkty i używając fałszywych wag. Idea uczciwości w biznesie praktycznie nie istniała. Edukacja dzieci skupiała się głównie na przetrwaniu i utrwaleniu pogańskich rytuałów. Dzieci często były postrzegane jako własność i można je było sprzedać w niewolę lub złożyć w ofierze bogom. Nie było zrozumienia, że każde dziecko jest darem Boga, który należy chronić i wychowywać na jego sposoby.
Szczególnie okrutne było traktowanie cudzoziemców. Bez prawa Bożego ustanawiającego miłość do innych cudzoziemcy byli postrzegani jako mniej niż ludzie i mogliby być zniewoleni, źle traktowani lub zabijani bez konsekwencji. Ksenofobia była nie tylko powszechna, ale uważana była za cnotę. Pozycja kobiet w społeczeństwie wobec przykazań charakteryzowała się całkowitą uległością i dewaluacją. Traktowano ich jak własność, bez praw, bez głosu, bez ochrony prawnej. Przykazania, ustanawiając zasady godności ludzkiej, zapoczątkowały proces podnoszenia statusu kobiety w społeczeństwie. Troska o biednych i potrzebujących nie była troską społeczną. Niepełnosprawni, chorzy i starsi często pozostawiani byli na śmierć. Nie istniała koncepcja odpowiedzialności społecznej ani opieki nad najsłabszymi. Prawo Boże ustanowiło zasady współczucia i troski o potrzebujących. Samo pojęcie grzechu było zupełnie inne. Ludzie bali się obrazić bogów poprzez nieprawidłowe wykonywanie rytuałów, ale nie było jasnego zrozumienia osobistej moralności. Przykazania przyniosły nowe zrozumienie tego, co oznacza grzech, nie tylko łamanie rytuałów, ale łamanie zasad moralnych ustanowionych przez Boga. Pojęcie pokuty i przebaczenia praktycznie nie istniało. Kiedy ktoś obraził bogów, jedynym rozwiązaniem było składanie coraz droższych i wymyślniejszych ofiar. Nie było zrozumienia, że Bóg pragnie przemiany serca bardziej niż zewnętrznych ofiar. Idea Boga troszczącego się o moralne postępowanie swego ludu była rewolucyjna. Pogańskich bogów postrzegano jako kapryśne istoty, które powinny zadowolić się rytuałami i ofiarami, a nie jako istotę moralną, która ustanowiła standardy zachowania dla dobra swoich dzieci. Sama struktura rodziny została zrewolucjonizowana przez przykazania. Wcześniej patriarcha miał absolutną władzę nad swoją rodziną i mógł nawet zabijać swoje dzieci bez konsekwencji. Przykazania ustanowiły ograniczenia władzy rodzinnej i stworzyły wzajemną odpowiedzialność między rodzicami i dziećmi. Transformacji uległo także pojęcie czasu. Instytucja szabatu stworzyła zupełnie nowy tygodniowy rytm pracy i odpoczynku. Wcześniej czas mierzono głównie na podstawie cykli naturalnych i potrzeb produkcyjnych. Przykazanie szabat wprowadziło nowy sposób widzenia i wykorzystania czasu. Moi umiłowani bracia, rozumiejąc, jak wyglądał świat przed 10 przykazaniami, możemy naprawdę docenić miłość i mądrość Boga, który dał nam te święte prawa. Nie były to tylko zasady, ale Boży dar pozwalający na całkowitą przemianę społeczeństwa ludzkiego. Dzisiaj, przestrzegając tych przykazań, nie tylko przestrzegamy zasad, ale uczestniczymy w boskim planie odkupienia ludzkości.
Jeśli ten film poruszył Twoje serce, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału. Włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego podnoszącego na duchu materiału, który dla Ciebie przygotowaliśmy. Udostępnij ten film znajomym i rodzinom, nigdy nie wiesz, kto być może będziesz musiał dzisiaj usłyszeć tę wiadomość. Zostaw w komentarzu, jaki aspekt świata przed przykazaniami najbardziej Cię zaskoczył. Nie mogę się doczekać Twojego komentarza.